Hej, siemano, z tej strony M R M i witam bardzo, bardzo serdecznie w dawnej serii na moim kanale, tym razem kolejny sezon Don't Starve. Jak oczywiście dobrze pamiętam, jest to sezon czwarty, tym razem Don't Starve w wersji multiplayer, Don't Starve Together, a dzisiaj ze mną jest...
R R M.
Dobra, no to rozpoczynamy, e, gierkę. Od razu musimy na początku serwer postawić.
Ogólnie to mi powiedz, kiedy serwer będzie włączony.
E, ok, no to na początku, no od razu powiem, to jest nasz dawny świat, na którym graliśmy. E, powiem tak, że no, było ciekawie, chcieliśmy ogólnie zobaczyć, jak się gra na, w tej części. No i powiem to, że gra się bardzo przyjemnie. Dobra, przejdźmy od razu do ustawień. E, ustawienia świata są tak jakby dosyć nietypowe. Oczywiście to są te ustawienia, które sobie wybrać.
A ja mam pomysł, a we, weź w ustawieniach i a weź w ustawieniach ciągle mów random, random, random i ciekawe, jak to będą.
E, są to nietypowe ustawienia. Kiedy, nie wiem, czy masz random, ja nie widzę random. A zresztą, jakie będą, to będą. E, w ustawieniach oczywiście mapa jest jak największa. E, jeżeli jeszcze chodzi może o te ogólnie te wszystkie poszczególne rzeczy, to jeszcze może tylko tutaj to dodam, nie dodałem. Long Summer oczywiście. Ja tam lubię długie lato. Długie lato jest zawsze fajne ogólnie. Ja ogólnie bardzo lubię budować w tej grze.
A ja bardzo lubię pingwiny w tej grze.
Rozbudowywać się. Dobra, to są nasze ustawienia. Pokrótce powiem tak, że są no, dosyć tak bardziej na ułatwienie, na przyspieszenie ogólnie naszej rozgrywki. No oraz przy okazji włączone są mianowicie psy, są ogólnie jest, będzie mniej psów, z tego powodu, że na poprzednim świecie respiły nam się one co trzy dni, po prostu, e, dokładnie.
No i w ogóle ich nie było słychać, a, a my pierwszy, jak zobaczyliśmy psa, to my uciekaliśmy do świnek, a świnki wszystkie po, prawie poumierały, a jedna świnka nas nie obroni.
No bo zrespiły się trzy królowe pająków w jednym miejscu. Dobra, co nasze ustawienia? Jest oczywiście więcej pająków dla utrudnienia, jest mniej drzewców dla również małego utrudnienia z tego powodu, że nie będziemy mogli, e, będziemy mieli po prostu problemy z zakładką magia. Jak dobrze pamiętam, będzie więcej żabek, będzie również e, tego, co to było? Więcej deszczu, czyli no ogólnie będzie fajnie. Dobra, więc to są nasze ustawienia. E, jeszcze ważna uwaga, jest również game mode w Don't Starve.
Na czym on polega?
E, I są trzy game mody. E, my tutaj będziemy grać właśnie na tym Endless, tak samo jak wcześniej, e, ponieważ na tym mianowicie trybie, e, jeżeli oboje zginiemy, to zamieniamy się w duchy, które po prostu będą sobie latać po całej mapie.
A jakie są jeszcze game mody?
No to jeszcze dwa, jest Win-, Wilderness, ale tego jeszcze nie sprawdzałem, a zwyczajny survival to działa w takiej sytuacji, kiedy...
Że jak obaj umrzemy, to nam się świat restartuje.
Dokładnie, dobra, więc no już mniej więcej wiadomo, jakimi będziemy postaciami grać, ponieważ widać to dokładnie na intro. Dobra, rozpoczynamy kolejny element naszego intro. No i co jeszcze mogę na koniec powiedzieć, jest to trzecia próba do nagrywania.
Druga.
Pierwsza próba była kom-, trzecia dokładnie, równie, również liczę wszystkie.
A.
Pierwsza próba to był kompletny fiask, zakończony po prostu wywaleniem programu.
To trwało prawie pięćdziesiąt minut.
Tak, bo niestety program był kompletnie, ogólnie nie był za fajny. Druga poprzednia próba, no też nie była za fajna, ale już trzecia mam nadzieję, że będzie superowa.
Bo świat nam się taki wygenerował, że, że krowa by tam nie, przy, nie przeżyła.
Dobra, no i ogólnie nie wiem, jakieś lagi były. Dobra, dalej wracając, czwarty, dobrze pamiętam, sezon. Będę grać Wulfgangiem, ogólnie bardzo fajną postacią na początek.
Ja będę Willow grał.
Dokładnie, Wendy, nie Willow. Willow to jest tak bliska.
Wendy, a. Nie mogę zapomnieć.
No i jeszcze mogę powiedzieć, jeżeli ktoś wie, o co chodzi, no to będę grał bohaterem ogólnie podobnym do Brauma.
Hej.
No i rozpoczynamy. Dobra.
Cześć.
A dobra, to nawet dołączyłeś szybciej ode mnie, lol. Okej. Okay. Zbieramy wszystkie rzeczy.
Rzuciliśmy się na jeden kwiatek.
Jest kwiaty.
No i tutaj nie ma takich lagów i tu jest fajny świat.
Prawda, złe kwiaty, dobra. Bardziej też dlaczego na tym świecie tak się nagle mało tych respi tych wszystkich surowców na początku.
No.
E, no poza tym będziemy grać po raz pierwszy na kompletnie innych ustawieniach, e, które mianowicie polegają na tym, że będzie długi zmierzch, czyli dzień będzie bardzo krótki, będzie bardzo długi zmierzch, no i noc też będzie dosyć krótka.
Aha, jeszcze ogólnie, jeżeli ktoś by chciał szukać takiego na YouTubie poradnika u Windy, a nie może go znaleźć. Ona ma taki kwiatuszek, który po trzech nocach tak lata jakby, jak go się postawi na ziemi i się zabije kogoś tam. E, M R M uważa, że to nie musi być e, niewinne zwierzątko, ale ja tak uważam. Zobaczymy się, przekonamy się kiedyś tam.
No, pewno raczej niedługo to sprawdzimy. To ogólnie Wendy, jak jeszcze pamiętam, właśnie grałem nią w trzecim sezonie w Don't Starve, ale to niestety było bardzo dawno jeszcze, więc kompletnie się różniła.
Dlaczego ja tutaj
Nie wiem dlaczego ty nadal masz te lagi.
nie mam lagów?
Nie wiem, u mnie się tak dziwnie chodzisz, ale nie wiem, nie wiem dlaczego tak się dzieje.
Nie wiem jak... A czemu jak graliśmy tak y, single player, to ja nie miałam...
A zresztą nie przejmujmy się.
Jezu, multi tylko, że razem, to ja nie miałam takich lagów.
No wiesz co, nie wiem dlaczego akurat tak się dzieje, to może być dużo rzeczy. Możliwe, wiesz co, że przez Skype'a weź pod uwagę.
Poszukuję jednego krzemienia, nie mogę.
Weź pod uwagę, że my zawsze gadaliśmy przez Steama. Teraz spróbujemy. Pierwszy, ogólnie pierwszy odcinek będzie bardzo krótki, to będzie prolog mianowicie.
Rób cięcie i gadamy na Steamie.
No i myślę, że... No dokładnie, nagram zaraz jeszcze pierwszy odcinek, no aby po prostu najpierw był prolog, prolog był, jakby to był taki pierwszy wstęp, zapowiedzenie serii. No i teraz nawet jak będzie już, postawimy ognisko, będzie noc, to zakończymy pierwszy odcinek.
Ja szukam
Na razie zwiedźmy w ogóle coś więcej.
jajo.
No i powiem...
Słuchaj, jeżeli to jest wina Skype'a, to ja usuwam Skype'a.
Jest, to chodzi o to, że e, możliwe właśnie, że, Skype, że przez Skype'a, że Skype ci trochę jakby zaobciąża e, tego internet. Dobra, to są pająki.
No wiesz, ja mam, ja mam nieskończony internet.
E, to jest chodź do mnie do góry. Nie, że masz nieskończone, tylko chodzi o to, że, o, że Skype dosyć sporo tego internetu zżera, o to mi chodzi. Tak teoretycznie dużo zżera. Już kamyki wydobywasz tak szybko.
No, trzeba grać w Don't Starve, a nie chodzić i nic nie robić.
Poza tym jeszcze tego nie dopowiedziałem na początku, ale będziemy, gramy na kilku modach. Oczywiście gramy na modzie, który dodaje minimapkę.
Był taki mod, który, który respi po prostu więcej trzciny, ale no niestety u mnie pisało przy tym modzie napis kraszek.
Gramy na modzie, który... To nie była trzcina.
Szkoda, że nie mogę teraz zrobić takiej, taki dramatyczny proszę.
Nie była trzcina, to było takie też, że, że było można tam... Było można trzcinę e, przynosić.
No.
Ale jak nie działa, to co poradzić. Dobra, weźmy tu jeszcze krążmy, tak ładnie na mapie to widać.
No jakie głupie lagi, no. Następny odcinek.
Jeszcze zaraz zobaczymy.
Odcinek.
Zaraz to skończymy, bo już to będzie króciutki bardzo odcinek, tylko taki na, taki na pokaz.
No ja robię następny odcinek na Steamie gadamy, bo to już mnie wkurzy.
Eee... O, fajny, mam, ja mam razem pana szkieleta, który kiedyś był też wędrowcem. I kilofał. Kopał kamień i koniec wycineczenia zginął. Był może jakiś... Ale tu ciemno, dobra. To chodź już tutaj do mnie, zapalamy ognisko zaraz. Dokładnie za jakąś niecałą minutę. O, marchewka, domek świnek widzę.
No głupie lagi, ja nie lubię od dzisiaj Skype'a.
A, spokojnie.
A jak wczoraj z moją koleżanką gadałem, to żadnego laga nie miałem.
Teraz zrobimy sobie ognisko obok świnki.
Ja już
A, spokojnie, bo, bo to jest ten, przez to, że gramy, dlatego weź pod uwagę, że jest duże obciążenie. Dobra, jak mamy tutaj tak, ja nie lubię za bardzo szyszek, więc dam je do ognia. To jest takie ogólnie bardzo przyjemne paliwo. Nie daje dużo, ale zawsze coś.
drzewiec się cieszy.
No tak, co zawsze się ucieszy, dobra. Yy, jemy. Teraz będzie nasza pierwsza noc yy, w Don't Starve.
A ja mam pytanie, czy masz jeden kamień i jedno drewno?
Yy, kamień, czekaj, kamień mam, ale po co kamień i drewno?
Dasz mi kamień?
Czekaj, co ci, co ten kamień ci da?
Nie powiem. Nie,
Kamień i drewno. Chodzi ci o taki normalny rok z skały?
nie powiem o tym. Chodzi mi
Nie wiem, czekaj, kamień czy co, bo jest, bo ja mam...
kamień i jedno drewno. Jeden kamień.
Chodzi ci o to?
Tak.
Nie wiem.
Tylko i jeszcze jedno drewno.
Po co ci to? Tylko tego, tego ogniska już nie rób.
Ale ja chcę zrobić maszynę naukową.
A to nie, to nie opłaca się. Jest na maszynę naukową to się robi dopiero potem, kiedy się jakąś bazę założy.
No dobra, to ci oddaję.
A to oddaj i zaraz zakończymy pierwszy odcineczek, taki prolog.
To masz, to jest moje.
Dobra, więc...